To tam?
Cześć misiaczku, słuchaj, możesz odpisywać na Discordzie?
Więc
Czy będziesz kurwą jebaną i nic?
Dobra, przepraszam, no ale rozumiesz, dzień kobiet.
Jest taki ładny dzień dzisiaj, Dzień Kobiet, a ty mi takie rzeczy robisz. No chyba się pogniewamy.
Dobra, dobra, dobra. 5 sekund i widzisz mnie pod biurkiem, nie?
Dobra. Czekam.
Dobra, zaraz będę, zaraz będę.
Dobra. Dobra, misiaczku. No i zajebiście.
<laughs> Ty to umiesz ogarniać osoby.
<laughs> No słuchaj, no, ma się sposoby.
<laughs> Właśnie widzę. A czemu niku twojego nie widzę?
Wow.
Jestem.
O.
Witam Eri, witam Grajka, witam
Witaj, misiaczku.
Cześć.
Cześć!
K.
Dobrze, że jesteś, bo pisałem potem do Crossa, bo ty mi nie odpisywałeś, ale
Krosu przyszedł.
Witam, witam.
napisał mi, że pójdzie do sklepu i wróci.
Poszedł po 4 mleka.
Pójdzie do sklepu i wróci i jest godzina 16 po i dalej nie wrócił, także no.
On napisał, że idzie jednak po 4 mleka.
Napisał, że po 4 mleka idzie.
A.
Ej, no zaakceptuj, no.
No kurczę, czekaj, bo wylew ma Lethal Company, muszę...
Ej, gdzie jest łóżko?
No, <laughs> nie, na serio.
Schowałem.
No ty mi schowałeś.
Oddaj łóżko!
Gdzie? Wytłumacz mi, gdzie mamy <laughs> bagażnik.
W kieszeni.
What do you mean w kieszeni?
W kieszeni.
Co jest?
A, latająca szafka.
Nie, nie chcę latającej szafy.
Jak te?
Ale ja nie chcę.
Dem! No nie, no! Masakra! Ej, zobacz, klucz latający.
Gdzie?
Tu.
Dobrze.
O, to możemy zostawić.
Dobrze, kochani, proszę zaprosić. Ja już jestem tutaj.
Ej, ty mnie przyjmij do znajomych, a nie zaprosić.
Here comes the sun, du, du, du.
Kurczę. Takie wymagania, ja pierdzielę, nie można mnie po prostu tutaj...
Nie, nie, nie można.
Ja grajek, co to jest? Ja muszę tu potwierdzić, ja nic nie będę potwierdzał, co to jest w ogóle.
<laughs> Spokojnie, tylko...
Musisz jeszcze podpisać ten, nie czytaj mojego druczku, to.
Ta, dokładnie.
Okej, okej. Pa, ej, mi się spod biurka tablet wysunął.
Ej, bo Krosu gra w Mortal Kombat! Krosu.
<laughs> Co? Ale szmaciura zrogowa ciała. Się kurwi pod mocą za wojaka.
Tak właśnie.
Dobrze, że mamy drugiego śmieciarza.
Taki właśnie jest Krosu.
Poszedł po 4 mleka?
Nie, ja akurat jestem śmieciem, to jest różnica.
Mutnijcie się na Discordzie.
Poszedł po 4 mleka i zaczął grać w Mortal Kombat.
No.
Jak coś
A ja was sobie...
Zostaw to światło.
Limonka, to tylko po jednej kłocie jesteśmy.
No spoko.
Kupiłeś latarki? Nie.
Ja was sobie wyciszyłem, ale dobra, jak chcecie, mogę sam się
Kupiłem.
Kupiłeś?
wyciszyć.
3 kupiłem. Możesz jeszcze jedną dla limony.
Ewentualnie.
4.
Ja sobie Freebirda na słuchawkach puszczę i polecę, tak wiesz, bez latarki.
4. A nie.
Będzie Freebird.
Już kupiłeś?
Ta.
Kupiłeś? Kupiłeś?
Ta. Ile mamy pieniędzy?
To...
300.
Mogę lądować? Mogę lądować? Mogę, ląduję. Co ty
Wiecie
Nie
robisz?
ile...
ląduj, nie ląduj!
Ej, taki żarcik, wiesz ile pieniędzy ma bogaty alkoholik?
Ej, boomboxa możemy kupić.
Ups, lądujemy, nie kupuj.
Ile?
300.
Dobra, już się nie opłaca kupować, chodź po latarki.
Seba, to jest żart typu Roman, nie?
Co to jest za mapa? Ja nie pamiętam jej.
Dobra.
Ej, to gdzie tu
A, to jest ta, dobra.
<laughs> Naprawdę aż tak cię to śmieszy.
lądował ten? Ej, gdzie tu lądował ten sklepikarz, czy tam, no, dostawa?
Sklepika.
<laughs>
<laughs> Kurwa mać.
A ten co?
Halo, pizza.
Eo.
Co? O.
Dobrze, dobrze, dobrze wszystko?
Dobra.
Mamy karty zdrowie?
Każdy ma sprzęt i idziemy.
No ja mam sprzęt, ale w gaciach.
To niefunkcjonalny chyba.
Nie no, Limonka potwierdzi.
Nie mogę, a to przepraszam.
W końcu skąd wziął mleko, nie?
A to dlatego Krosu jeszcze nie wrócił.
<laughs> No bo on do Poznania przyjeżdża.
<laughs> No i Ojej, już wszystko jasne.
O, dynia!
Co tu robi dynia?
Nie wiem, ale fajne skróty.
Kuźwa, spadłem. <laughs> O! Ale nagroda! O, Crawler! Crawler, nie wchodź!
W lewo nie idź.
Kiedy mówiłem, Crawler, nie wchodź. Ej, mówiłeś, że potwory nie respią się na początku, a tu co?
Na początku gry.
A nie, super.
Za pierwszych dwóch rundach. Opa, otwarty węd.
A co to znaczy?
Że stąd przyszedł.
A. Ej, a mogę go sklepać?
Możesz, ale powodzenia.
A to jest trudne?
No, musisz go walnąć 3 lub 4 razy, a on cię 2.
Kurde, to może nie.
Nie, to nie było Fire Exita, nie? Nie. Kurwa, co my mamy teraz zrobić?
Chodź jeszcze tam głębiej da się.
Nie.
Crawler po lewo. Nie, crawler po lewo, tam nie idziemy. <laughs>
Idziemy razem jak butla z gazem, co?
Ta. Nie, nie, tak nie.
Nawet z tym zakazem?
Ej, tutaj jest węd otwarty, tak.
A, tu, Dobra, musimy iść ta...
Nie ma w tym... Nie ma.
Ej, jest fire exit na tej mapie, czy nie?
No jest.
A taki, że wejdziemy, czy taki jednostronny to był?
Gdzie?
Ej, ale na pewno nie damy rady tam.
No mogę go spróbować sklepać, no. Chodźcie,
Prawie, dobra, chodźcie do lewej, do lewej.
Chodźcie.
Aż mnie brzuch boli. <laughs>
I po co?
Mam blachę. Razy wziął, zbiera złom.
Co to?
A coś jeszcze?
Skrzynka.
Ja mam jeszcze jedno miejsce.
My często znaleźliśmy.
Mam, masz.
Ej, to masz to! Masz to do bicia. A ja będę ten. A ja zaraz zaniosę te rzeczy.
Czekaj, daj mi klepać, daj mi klepać, jestem najlepszy w klepaniu.
Ta,
Bądź paladynem.
No nie.
mamy knajta. Ej, idzie tu, idzie tu!
Mamy knajpę. Gdzie, gdzie, gdzie? Chodź tu.
Walę go!
Klep go!
No.
Goń go! Wal go! Na pizdę Passata!
Klepię go! Klepię go! Biję!
Zginął, zginął!
Biję!
Co jest?
Mamy go!
I w łeb! I w łeb! I w łeb!
Ała! <laughs> Jebnąłeś mnie!
Wow!
Dobra.
A, poległ, ale...
Dobra. Dobra, imo worth it.
<laughs> Straciliśmy jednego.
<laughs> Chodź na tu. A nie, ja nie mam miejsca, to ja idę zanieść. <laughs> Ja idę zanieść.
Dobra, idę.
A, co on tu zostaje? Dobra.
Idź szukaj lutu. Czemu ja taki wolny, Boże?
To ja z zaświatów jestem dumny, dzielny rycerzu.
Piwo, piwo, piwo! Piwo, piwo, piwo!
Jakie piwo?
Piwo, piwo. Piwo, piwo, piwo!
Ej, czy możemy założyć, że jest względnie bezpiecznie, bo ten znak to
Piwo, piwo, piwo!
Dzięki.
odłożyłem.
Czemu odłożyłeś?
Bo wolę nosić rzeczy niż <laughs> zapierdalać.
Piwo, piwo, piwo! Tam jest Bolt.
Ta, idę.
Piwo, piwo, piwo.
A coś jeszcze?
<laughs> Słyszałem, jak coś tupa, chyba.
O, kto to? A to ty.
To ja. Nie, to jest maska, wiesz? O, Bolt.
No ale maski...
Drugi crawler. Drugi crawler jeszcze zrespił.
O... Jak drugi?
Dobra, uciekamy. No drugi.
<laughs> To idę po znak.
Nie wiem, ja spadam stąd już, wiesz?
Co, już nic więcej niby nie znajdziemy?
Nie, przecież ja nie mam miejsca, przecież mogę klucz wywalić, ale...
Ale spadasz, spadamy, czy spadasz, że...
Ja uciekam do ten, przecież biorę rzeczy już i zmykam stąd.
No to nie chcemy jeszcze pochodzić?
Jezus Maria, przestań.
Siema.
Przestraszyłam się swojego własnego cienia.
<laughs> Dobrze.
Tam nic nie ma.
To szukajcie, ja idę pozanosić. Nie wiem, bierzesz znak czy nie bierzesz znaku?
No sam go nie sklepię, no. Chyba 33 dolary będzie lepsze.
Dobra.
To idź.
Chodzisz czy zanosisz?
Mogę zanieść.
To ja pochodzę jeszcze chwilę. Żartowałem. Kuźwa. Żartowałem, nie chodzę!
Co to jest?
Crawler!
A.
Zanieśmy to. <laughs>
<clears throat> A gdzie jest? Czekaj, bo tam coś chodzi.
Eri, naklep go.
Nie, nie idź. Nie mnie! <laughs>
<laughs>
Co ja ci zrobiłem? Ten znak jest przeklęty, idę to zanieść.
Ja już to zaakceptowałeś po prostu. Ja z tobą.
Że... Kobieta mnie bije!
Nikt ci nie uwierzy.
Nie, liny. Uważajcie! Jak słyszycie ten głośny dźwięk, to upuszczajcie wszystko i spierdalajcie. Bo jest robak pod ziemią.
Aha.
Ej, którędy do statku? Halo! Ty, zgubiłem się na mapie. Halo! A tam, dobra. Ej, bo komuś głośno burczy w brzuchu. I to nie mi.
<laughs> Sorry, to ja. Nie, to limonka do światu.
Czekaj, muszę wrócić po rzeczy, bo wyrzuciłem.
A coś tam jeszcze jest?
A, uciekaj! Jebnie. Jest pies tam i ciało Grajka. Dobra, nie jebło.
Jak ciało... Ty pierdolisz.
Nie, limonki. Nie, kogoś tam ciało było.
Jakie ciało?
Tam kogoś się do ciało leżało.
A faktycznie, to wezmę je. Jak czyjeś, no tylko limonka nie żyje.
Sorki, kimnąłem se.
<laughs> Rozumiem.
Okej.
Mam.
Witam.
Zemdlał.
Napotkałeś się na psa?
Okay.
Nie. Są 4 latarki?
Okej.
Są, dobra.
Bo jest pies i dżdżownica.
No.
Dżdżownica jest, powiadasz?
No, dobra, spadamy.
Dżdżownica.
Dobra, ja naładuję.
No ja ładowałem. Nie wszystkie, ale... Dobra, i to jest profit.
No i to jest profit. Mamy limonkę, śrubę.
<laughs> To jest profit.
<laughs> Znak.
Ej, gdzie on jest? Zniknął! Zostawiliśmy go!
Nie, no jest tu. Chilluję bombę.
U mnie nie ma go. <laughs>
Krosu woli Mortal Kombat od nas.
Aha. To...
Tam było 600... Gdzie?
O, to był orzeźwiający sen.
Tak nie tam, gdzie był ten drugi stołem. Dzień dobry.